Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie. Święty Augustyn w dziele o Trójcy Świętej zastanawiał się, jakie są cechy charakterystyczne poszczególnych osób boskich, to znaczy Ojca, Syna i Ducha Świętego. Co ich tak naprawdę wyróżnia, czym się różnią. I starał się znaleźć jakąś wypowiedź w Piśmie Świętym, która by na to wskazywała. I wziął na przykład taką wypowiedź. Jeden jest tylko dobry. I zaczął się zastanawiać, czy ta wypowiedź, że Bóg, Bóg Ojciec jest dobry, odnosi się tylko do Boga Ojca, a do innych osób nie? I mówi nie. Przecież i Ojciec jest dobry, i Syn jest dobry, bo Syn czyni wszystko to, co widzi u Ojca. I Duch Święty jest dobry, bo jest darem i uczy dobroci. I wszystko, co czyni, jest dobre. Wziął też inną wypowiedź. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Wypowiedź ze Starego Testamentu, powtórzona też przez Pana Jezusa. Bądźcie świętymi, jak Ojciec jest święty. Czy tylko Ojciec jest święty? Mówi nie. Przecież i Syn jest święty. Uczy świętości. Jest świętością Ojca. I Duch Święty jest święty. Nawet nazywa się święty, a jego dar to uświęcanie ludzi. I tak przemierzając różnego rodzaju wypowiedzi Pisma Świętego, nie znalazł właściwie jakiejkolwiek cechy, charakterystyki, właściwości, która by charakteryzowała jedną tylko z osób Trójcy Świętej, a nie można by jej było przypisać innej. I kiedy doszedł do zdania wypowiedzianego przez Pana Jezusa, wypowiedzianego przez Ewangelii Jana, Bóg jest miłością, to mówi oczywiście, że to zdanie odnosi się też do każdej z osób Trójcy, bo i Ojciec jest miłością, i Duch Święty jest miłością, i Syn jest miłością, ale zatrzymał się na tym dłużej, bo mówi, miłość to chyba jedyne takie określenie albo jedyne pojęcie, które można nawet nazwać imieniem własnym Ducha Świętego. Dlaczego? Otóż Ojciec jest tym, który miłuje. Syn jest kochany, jest miłowany. A to, co jest pośrodku nich, relacja, która jest między nimi, jest miłością samą. A więc chociaż Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty są miłością, bo Bóg jest miłością, to mówi Augustyn, miłość może być imieniem własnym Ducha Świętego. Czymś, co charakteryzuje Ducha Świętego, gdyż On jest miłością samą, tym, co łączy Ojca i Syna. Ale potem idzie dalej, bo mówi, to, że Duch Święty jest miłością, widać też z wypowiedzi świętego Pawła. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych, a to jest darem Ducha Świętego. Miłość rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. I konkluduje Augustyn, mówi tak, zobaczcie, zarówno to, co opisuje życie wewnętrzne Trójcy, nazywamy miłością i Duch Święty jest miłością, jak i życie, które jest w nas, życie Boże, którym Bóg zechciał się dzielić jak gdyby na zewnątrz, określone jest w Piśmie Świętym właśnie jako miłość, która jest darem Ducha. A więc Bóg w Trójcy Jedyny zechciał dzielić się tym, co najcenniejsze posiada w sobie, miłością. Dlatego przez miłość stworzył świat, przez miłość stworzył człowieka i chciał, aby miłość, czyli Duch Święty, była obecna w sercach wierzących, aby wierzący w Niego żyli samym życiem Bożym. Dlatego dał im Ducha Świętego, który jest miłością.
Wczoraj słuchałem bardzo pięknej homilii naszego współbrata, kardynała Timothy'ego Radcliffe'a, który na Polach Lednickich wygłosił homilię właśnie na temat Ducha Świętego. On też skupił się na miłości. Mówił o Duchu Świętym jako o miłości i użył bardzo pięknego obrazu, obrazu grawitacji. Mówił tak, że wszyscy wiemy, czym jest grawitacja. Siła, która przyciąga nas do ziemi. I człowiek zawsze chciał się wznieść ponad ziemię. Dlatego budował samoloty, rakiety, aby wznieść się, aby zwyciężyć tą grawitację. I mówi, że Duch Święty jest właśnie taką machiną, która pozwala człowiekowi wznieść się ponad ziemię, przezwyciężyć grawitację. A co w życiu naszym duchowym jest tą grawitacją? Mówi, to jest nasze ego, nasze ja. Kiedy wszystko krąży wokół mnie, kiedy nie otwieramy się na innych, kiedy nie żyjemy miłością, która jest skierowana do kogoś innego, to ego, to nasze ja jest taką grawitacją, która wciska nas do ziemi. A Duch Święty jest czymś, jest kimś, kto pozwala nam się otwierać na innych, bo jest miłością. Pokazuje, że jest wiele obszarów, wiele przestrzeni, wiele osób do kochania i pozwala nam się wznieść, przezwyciężyć tę siłę grawitacji, która nas ciągnie ku dołowi, która nas zamyka w nas samych. Po czym dodaje, mówi tak, posłuchajcie, jeżeli kochasz, będziesz zraniony. Może cię nawet spotkać śmierć. Ale jeśli nie kochasz, już umarłeś. Nasze społeczeństwo, dodaje, ma obsesję na punkcie bezpieczeństwa i stajemy przed pokusą niepodejmowania ryzyka. Ale jeśli nie podejmujesz ryzyka miłości, nie doświadczasz miłości, nie doświadczasz życia. Jezus powiedział: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. A powiedział to, dodaje święty Jan, o duchu, którego mieli otrzymać wierzący. Jeśli pijemy z tej łaski, z tego źródła życia wypływającego z serca Jezusa, który daje nam Ducha Świętego, jesteśmy żywi, otwieramy się na innych. Jeśli jednak jesteśmy skupieni na nas samych, szukamy bezpieczeństwa, budujemy mury, aby zabezpieczyć nas samych przed innymi, wówczas jesteśmy martwi.
Chrześcijaństwo to religia żywych, żyjących uczniów Chrystusa, a życie polega na tym, że nieustannie wznosimy się od tego, co nas przytłacza do ziemi, ku wyżynom, ku górze. Życie polega na otwieraniu się na innych. I dalej kardynał Radcliffe dodaje tak. Nie zadawalaj się więc odrobiną miłości, którą masz w swoim życiu, do twojego męża, żony, córki. Dziękuj Bogu za miłość do rodziny i przyjaciół, ale proś o więcej. Proś o miłość bez granic. Bo Jezus powiedział, kto jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać Jego uczniowie. Dzisiaj w uroczystość Ducha Świętego radujemy się z tego, że ten Duch został nam dany w sercach naszych. Radujemy się z tego, że On nas nieustannie odrywa od ziemi, pobudza do życia, pobudza do miłości, bo Jego własnym imieniem jest miłość. Miłość, która nie zna granic. Miłość, która nie buduje murów, która nie zamyka się w sobie, ale jest otwarta na wszystkich. Miłość, która jest życiem samego Boga. Amen.